Dobry wieczór, dzień dobry, witajcie. Mam nadzieję, że wszystko, wszystko dobrze, że mnie widać, że mnie słychać. Dajcie znać. Dzisiaj troszkę testujemy transmisję na YouTubie, więc coś nowego pierwszy raz tutaj odpalamy. Mam nadzieję, że nic nie popsułem i wszystko jest ok. Więc dzisiaj sobie zobaczymy, jak te transmisje na YouTubie nam działają. A dzisiaj zaprosiłem Was na takie krótkie, krótkie spotkanko. Super, dziękuję. Tutaj wszystko wygląda, że wszystko jest ok. No to działamy. Kochani, no to dzisiaj takie krótkie spotkanko, maksymalnie pewnie dwadzieścia minut. Przygotujemy sobie właśnie karty, które użyjemy we wtorek. We wtorek, przypomnę, jest szkolenie właśnie z Memory, więc napiszcie, czy ktoś jeszcze nie jest na, ktoś jeszcze się nie zapisał na to wtorkowe szkolenie. Ja Wam zaraz podeślę linka, że jeżeli ktoś faktycznie jeszcze, jeszcze nie dołączył, to będziecie mieli taką możliwość. To będzie we wtorek. Pokażę Wam właśnie, co będziemy starali się zrobić. Zobaczcie, tak to mniej więcej będzie wyglądało, czyli właśnie mamy nasze karty. Ja już je sobie tutaj przygotowałem troszkę wcześniej, ale pokażę Wam dzisiaj, jak właśnie te karty przygotować, tak abyście na przykład na wtorek już mogli sobie właśnie też coś stworzyć we własnym temacie.
No i zobaczcie, memory jak to memory, po prostu będziemy sobie szukać identycznych symboli, żeby po prostu właśnie wyczyścić planszę. No i właśnie to jest taki, taki krótki przykład. Oczywiście, jak widzicie, tutaj mamy tylko tak naprawdę cztery, cztery różne karty, po prostu, bo one zawsze są zduplikowane, a więc mamy tylko cztery pary. Im więcej, tym lepiej, więc jeżeli przygotujecie na wtorek i jeszcze więcej kart, jeszcze więcej właśnie symboli, no to, no to super. Więc takie rzeczy będziemy robić. I zobaczcie, ja mam tutaj w moim przypadku te karty są kwadratowe, czyli mniej więcej taki sam jest, taka sama wysokość, jak i szerokość, ale oczywiście to nie musi być reguła, więc zostawiam to Wam, jak będziecie potrzebować. Mam jeszcze dla Was drugi przykład, zaraz Wam pokażę, bo jak zwykle, jeżeli ktoś zobaczył, to będziemy tutaj korzystać z takich fajnych skryptów od Scape'a i Sandboxa, mniej więcej tak samo korzystaliśmy w przypadku Dobli. I zobaczcie, tutaj oni mają też inne wersje Dobli, to te Memory, to też dostaniecie ode mnie we wtorek, te konkretne linki. Zobaczcie, oni tutaj na przykład mają, mają karty prostokątne, czyli taki zwykły, standardowy rozmiar kart. Tak to u nich wygląda. O, mają tu jakąś inną tematykę. Ale mają jeszcze inny przykład, tutaj coś a la szachy, warcaby. Tutaj znowu są te karty kwadratowe, więc tak to tu zrobili. No i w trzecim przykładzie, który oni tutaj dają, no to też są te karty prostokątne. Zostawiam to Wam. E, przygotujcie takie, jakie Wam będą pasować. Możecie przygotować nawet okrągłe, więc może na przykład dzisiaj spróbujemy sobie zrobić okrągłe karty. Dlaczego, dlaczego by nie? No i do tego jest oczywiście potrzebna Canva. To już mam nadzieję, że Canvę znacie e, i lubicie. Canva kropka com. Mam nadzieję, że już byliście na naszym szkoleniu z Canvy. Jeżeli nie, to zapraszam na naszego Facebooka. Tam kolejne szkolenia są zaplanowane i Canva też tam jest. A mogę nawet sprawdzić, kiedy to będzie. Gdzieś to miałem zapisane, słuchajcie. Canva będzie dwudziestego siódmego kwietnia, więc jeżeli ktoś jeszcze nie zna Canvy, no to koniecznie musi, musi dołączyć. A my właśnie już jesteśmy na, na stronie Canvy i stwórzmy sobie właśnie, stwórzmy sobie takie karty do memory. No i teraz najważniejsze jest pytanie, jaki będziecie mieli format, czy to właśnie będzie karta kwadratowa, czy to będzie prostokątna, czy może okrągła. Jeżeli okrągła, to zrobimy to też na takim formularzu kwadratu oczywiście, ale jeżeli prostokątna, no to musicie sobie zdecydować się, jaki to ma być rozmiar. No i czym ja się na przykład sugeruję? Ja się sugerowałem właśnie chociażby w przypadku prostokątnych kart, warto sobie wpisać na przykład w Google na przykład karty do, do gry, rozmiar. Jeżeli faktycznie nie macie pojęcia, jakie są rozmiary, to ja często sobie właśnie próbuję to wygooglać. No i po prostu zobaczcie, już na Wikipedia mi podpowiada, że normalne karty to mają taki format, powiedzmy osiemdziesiąt osiem na pięćdziesiąt siedem centymetrów, czyli możemy sobie takie wymiary wziąć, jeżeli chcemy stworzyć sobie prostokątne, prostokątne karty do gry.
Oczywiście mówimy tutaj o Memory. Ale jeżeli stw- potrzebujecie stworzyć sobie kwadratowe, no to możecie wziąć ten wymiar powiedzmy mniejszy, czyli na przykład pięćdziesiąt siedem na pięćdziesiąt siedem. No i może zróbmy sobie właśnie coś takiego. Czyli w Canvie, zobaczcie, na górze mamy utwórz projekt i tutaj jest rozmiar niestandardowy, no bo Canva nie ma żadnych szablonów do, do kart Memory, więc my sami od zera musimy sobie coś stworzyć. No i zobaczcie, wybieramy sobie po prostu rozmiar niestandardowy i tutaj musimy podać wysokość i szerokość. I tu mamy też jednostkę. Zmieńmy sobie piksele na milimetry, no bo taki wymiar sobie pobraliśmy z internetu i na przykład zrobimy sobie te pięćdziesiąt siedem na pięćdziesiąt siedem. Jak ktoś zrobi większy, to nie ma tu problemu, po prostu zeskalujemy sobie potem do mniejszego, to obra- do mniejszego obrazka. Pamiętajcie, że zawsze lepiej zrobić obrazek większy niż mniejszy, bo zawsze jakość obrazka można obniżyć, a jeżeli zrobicie za mały, potem próbujecie to rozciągnąć, no to wtedy już się nie da, będzie, będą takie piksele, będzie to rozmazane, więc jeżeli nie znacie dokładnie wymiarów, jakie chcecie, to zróbcie sobie na pewno większy obrazek niż potrzebujecie, wtedy zawsze go można zeskalować. No i wybieramy sobie tutaj pięćdziesiąt siedem na pięćdziesiąt siedem milimetrów i klikamy utwórz nowy projekt. No i zobaczcie, co się wydarzyło. Po prostu taka baza kwadratu nam się tutaj stworzyła i tutaj zaprojektujemy sobie właśnie naszą kartę. Zacznijmy oczywiście od tła. Zobaczcie, jak ja to robię. Na początku wybieram sobie tło, ale to nie będzie... Cofnij, wróćmy. Nie tło, tylko obramowanie. Właśnie, to jest bardzo ważne. Już Wam pokażę, o co chodzi. Czyli tło tego kwadratu to nie będzie tło naszej karty, tylko to będzie obramowanie naszej karty. No i w naszym przypadku weźmy sobie dla przykładu jakiś taki brązowy kolor. Nie będę już odwzorowywał tych kart, które mam tam. Zrobimy może coś podobnego po prostu. No i zobaczcie, na przykład albo pójdźmy może w czerwony. O, zróbmy coś takiego. To będzie obramowanie. Teraz po lewej stronie wybieram zakładkę elementy i tutaj mamy kształty. No i w naszym przypadku, w moim przypadku wstawiam sobie kwadrat. Oczywiście jak ktoś wybrał prostokąt, to może sobie to po prostu rozciągnąć do prostokąta. A ja po prostu rozciągnę sobie to tak, aby właśnie zostawić sobie lekkie tutaj obramowanie i jeszcze mogę sobie to dokładnie wycentrować ten kwadracik, tak aby on był na środku. Te linie pomocnicze nam tutaj pomagają. I teraz właśnie ten mniejszy kwadrat w środku to będzie tło naszej karty. No i zobaczcie, po prostu zmieniam mu sobie kolor na jakiś taki, może być biały, może być niebieski, zostawiam to Wam. Ja sobie wybiorę coś powiedzmy bardziej może w kolorze beżowym, jakimś takim jasnym, żeby to fajnie wyglądało. Więc mamy taką podstawę. Jeżeli ktoś chce właśnie tworzyć na bazie kwadratu, to będzie wyglądało to mniej więcej tak, ale teraz pójdźmy krok dalej. Jeżeli ktoś chce tworzyć na bazie okręgu, to zobaczcie, co ja robię. Cofnąłem to sobie do białego kwadratu i teraz zobaczcie, wstawię okrąg. No bo pokażę Wam też, jak zrobić okrągłe takie rzeczy. I zobaczcie, pierwszy okrąg rozciągam sobie tutaj na maksa i to będzie moje obramowanie, czyli zawsze to będzie pierwszy taki zewnętrzny okrąg, zewnętrzna figura to będzie obramowanie.
E, I tutaj też dajmy ten kolor jakiś powiedzmy czerwony i wstawmy sobie drugi jeszcze kształt, też drugi okrąg. E, On będzie troszkę mniejszy, więc ja go nie rozciągnę tak do końca. Może tak i też go wyśrodkuję. O, zobaczcie, po prostu robię sobie coś ala taki znak drogowy. Tutaj też mogę zmienić po prostu jeszcze kolor na właśnie jakiś taki beżowy. Zaraz to zrobimy. I po prostu zrobiłem taką kartę, tyle że okrągłą. E, powiem, potem Wam powiem, co zrobić z tymi, e, zaokrągl-, tutaj z tymi rogami, aby one nie były białe. E, mam nadzieję, że już wiecie, jak to zrobić, ale jeszcze Wam pokażę. No i zobaczcie, te, zrobiłem sobie okrągłą kartę. I do Memory będziecie potrzebować, e, tak naprawdę dwóch rodzajów, e, karty. Pierwsza z nich to będzie rewers, czyli właśnie góra. E, I żeby Wam to pokazać na przykładzie, to jest właśnie, e, to jest właśnie to, co zobaczymy tutaj, czyli to jest rewers. E, potrzebujemy jakby je-, jedną sztukę czegoś takiego, a potem jeszcze będziemy potrzebowali tych kart, o już takich, które tutaj widzimy, akurat mi się trafiło, więc musimy sobie zrobić, e, najpierw rewers, a potem takie właśnie już poszczególne karty. E, no więc wracając do mojego projektu, zaczniemy od rewersu. Tu najczęściej daje się logo, e, nazwę, nie wiem, e, projektu, e, więc, e, możecie tutaj dać nazwę waszej szkoły, nazwę waszego Facebooka, e, wasze imię i nazwisko, cokolwiek sobie tutaj wymarzycie, na rewersie karty może być. Ja już tutaj załadowałem sobie po prostu z komputera taki obrazek, właśnie zobaczcie, Akademia Genialnego Nauczyciela, czyli takie właśnie nasze, nasze zdjęcie, e, wraz z napisem. No i to na przykład będzie taki rewers. Więc tak wygląda, e, rewers karty. I teraz muszę już zająć się konkretnymi kartami. Więc ja najczęściej zrobię to tak, zobaczcie, że po prostu sobie tutaj, e, zduplikuję, czyli powielę sobie stronę i zamiast już tutaj tego, e, loga, to już nie będzie rewers, to będzie na przykład karta z książką. I też już mam po prostu gotowy obrazek książki. Po prostu możecie skorzystać z obrazków, które macie na komputerze, ale równie dobrze możecie skorzystać z zasobów Canvy, po prostu wyszukać tutaj jakieś obrazki czy elementy. To mogą być jakieś dzieci, to mogą być książki, to może być cokolwiek tutaj sobie znajdziecie w wyszukiwarce, wpiszcie, a jeżeli potrzebujecie, to mogą być liście, no cokolwiek, cokolwiek, nie? Więc w moim przypadku to będzie książka. I teraz e, bardzo ważne pytanie do Was. E, czy planujecie właśnie zrobić tak jak e, to memory, tak jak ja tutaj Wam pokazałem, czyli zobaczcie, że za, za każdym razem muszę wskazać identyczny obrazek, bo o ile w Dobble to było wymagane, to tutaj będziemy mogli zrobić sobie coś innego. Będziemy mogli zrobić tak, że jedna karta w tej parze będzie inna od drugiej. I to jest super, bo możemy sobie zrobić coś w stylu, jeżeli nauczacie na przykład języka angielskiego, to zobaczcie, to będzie na przykład książka, ale potem zrobimy sobie duplikat tej karty i to już tutaj książkę skasujemy i na przykład dodamy tekst, po prostu tekst i na przykład po angielsku napiszemy tutaj na przykład słowo książka.
I to też będzie potraktowane jako karta. Wtedy uczestnik, żeby wska-, żeby trafić parę, będzie musiał wskazać ten kafelek, tą kartę i dodatkowo tą. Czyli nie muszą to być identyczne, identyczne pary. Możemy sobie tutaj zrobić właśnie dowolną parę i to już pokażę Wam we wtorek, jak to robić, ale takie też możecie sobie przygotować po prostu karty. To nie musi być jeden do jednego, to nie musi być identyczna karta. Możemy właśnie stworzyć sobie takie fajne pary. I zobaczcie, no i to tak naprawdę tyle. Oczywiście tych par musicie mieć więcej, czyli po prostu musicie sobie sukcesywnie dodawać kolejne strony i tworzyć sobie kolejne, kolejne karty. Ważne tylko jest to, aby mniej więcej, no nie mniej więcej, tylko aby karta wyglądała identycznie jak rewers, czyli musi po prostu, jeżeli tutaj zrobicie czerwone obramowanie i beżowe tło, no to tutaj jakby karta też musi być identyczna, podmieniamy tylko środek. No więc mam nadzieję, że to rozumiecie. Chodzi o to, żeby potem fajnie to wyglądał ten efekt przejścia, po prostu, że odsłaniamy, odsłaniamy tą kartę, czyli rewers nam znika, a pod tym pojawia się właśnie zawartość karty. No i tak naprawdę, gdy już stworzycie sobie tutaj tworzyć, skończycie tutaj tworzenie tych kart, musimy je sobie po prostu pobrać. Jak ktoś robi takie kwadratowe czy prostokątne, no to wystarczy, że pobierze i tyle. Potem będzie trzeba to zaimportować do Genially i już. A jeżeli tworzycie tak jak ja tutaj okrągłe, no to zobaczcie, aby pozbyć się tego białego tła, bo gdy teraz sobie klikniemy pobierz, no to niestety, zaraz Wam to pokażę, mogę sobie pobrać jedną, dla przykładu, nie będę pobierał trzech, pobiorę jedną, zobaczcie, czyli ten rewers tylko. Pobieram to jako P N G, jako obrazek i klikam gotowe i pobierz. I teraz Canva mi pobierze właśnie ten jeden obrazek, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. On się tutaj pobrał i już Wam pokazuję, jak to wygląda u mnie na komputerze. Zobaczcie, ma tutaj białe tło. No więc jak to zrobić? Jeżeli macie Canvę Pro albo Canvę dla edukacji, to przy pobieraniu zaznaczcie tutaj tło przezroczyste. Zobaczcie, tu jest taka korona, więc musicie mieć Canvę Pro albo Canvę dla edukacji i wtedy bez problemu sobie Canva wytnie Wam te białe elementy, te białe narożniki i będziecie mieli bez tła. No i wtedy już nic nie musicie robić, po prostu zaznaczacie to i pobieracie. A jeżeli nie macie Canvy Pro albo Canvy dla edukacji, to strona, którą już wiele razy Wam wysyłałem, wyślę ją też na, na czacie teraz, remove kropka b g i zobaczcie, po prostu tutaj trzeba upuścić, przeciągnąć po prostu te Wasze pobrane wcześniej z Canvy właśnie karty i zobaczcie, tak wygląda moja karta i po chwili strona wycięła mi tło. Jak widać, niestety nie za bardzo dokładnie, więc może tego jeszcze nie korzystaliście z tej funkcji, ale jeżeli faktycznie ta strona, ona nie zawsze sobie poradzi tak jak powinna, nie zawsze sobie radzi, zobaczcie, jest tu też funkcja edit.
I po prostu klikamy tutaj sobie Edit i możemy, tutaj jest taka funkcja jeszcze właśnie przywróć, przywróć kawałki, które zostały usunięte przez przypadek, czyli ten właśnie Erase Restore. I zobaczcie tutaj, po prostu wielkość, ustawiamy sobie wielkość naszego takiej, naszej gumeczki i zobaczcie, co my możemy robić. Oj, tutaj musimy zaznaczyć właśnie nie wymaż, tylko przywróć. I zobaczcie, i my po prostu możemy sobie to wszystko jeszcze tutaj ładnie przywrócić. No im większa będzie nasza gumeczka, to będzie nam to szło łatwiej. Prawdopodobnie tak to wycięło, bo mieliśmy tutaj jasne tło i się pomylił tutaj troszkę z białym, tak jak widzicie, no nie jest to idealne, więc jeżeli macie Canvę dla edukacji, to po prostu sobie tam to zaznaczcie, a jeżeli nie macie i nie chcecie się tutaj bawić z każdą kartą osobno, e, oczywiście w waszym przypadku może to nie wystąpić, bo możecie mieć inny kolor tła i sobie strona lepiej z tym poradzi, ale jeżeli nie chcecie się z tym bawić, to po prostu zróbcie sobie kwadratowe albo prostokątne bez e, tutaj e, zaokrąglonych rogów i wtedy nie będziecie musieli tego kroku sobie robić. Ale zobaczcie, że tutaj przywróciłem i teraz mogę pobrać sobie tą kartę. Pobieram ją sobie i ona mi się już tutaj zapisała, już Wam pokazuję. I w tym przypadku nie mam białych, białych narożników i taką kartę mogę sobie wgrać do, do Genially. Więc to już zostawiam Wam, czy chcecie mieć zaokrąglone rogi, czy, czy może nie, czy chcecie tutaj się troszkę z tym pobawić, czy nie. Ale właśnie to jest sposób, żeby mieć takie fajne, okrągłe też właśnie karty w Memory. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania. Widzę taka cisza na czacie. Na Facebooku chyba lepiej się dyskutuje, mam takie wrażenie, ale mam nadzieję, że wszystko, wszystko gra. Więc zapraszamy właśnie na wtorkowe szkolenie. Napiszcie może, kto jest jeszcze niezapisany. A ja jeszcze raz Wam pokażę po prostu te przykłady też, które Wam pokażę we wtorek. Zobaczcie, tutaj właśnie Sandbox ma taki przykład. Mają, o zobaczcie, to jest dokładnie to, to jest dokładnie to, co Wam mówiłem. Zobaczcie, tutaj mają tekst i mają też obrazek. No i wystarczy, że tutaj jest żaba po angielsku i mam obrazek żaby i to jest para. Wszyscy dziubią karty, ok. No więc zobaczcie, po prostu właśnie po angielsku też można sobie takie pary porobić. O, no i wtedy fajnie to wygląda. I takie coś mniej więcej będziemy sobie robić. Tutaj w drugim przykładzie, o, tu mają jakieś e, figury po prostu szachowe. I tutaj, jak widzicie, trzeba znaleźć parę jeden do jednego, czyli mieliśmy gdzieś, e, o, tutaj jest koń, no to musimy pokazać konia z koniem, tak? Mamy tutaj powiedzmy królową, no to królową z królową na tej, na tej zasadzie. E, tak, musimy to, musicie to pobrać jako P N G, czyli jako obrazek e, i wtedy będzie to można wrzucić do, e, do Genially. Bo potem zobaczcie, przechodzimy sobie do Genially. Tutaj oczywiście będziemy działać, więc na razie dzisiaj się tym nie zajmiemy, e, ale zobaczcie, dodam sobie tylko pusty slajd.
Tak po prostu. I zobaczcie, tu po prostu wtedy przechodzimy w obrazki i tutaj możemy sobie wrzucić te karty, które wcześniej zapisaliśmy w z Canvy. No i ja teraz sobie też przerzucam tutaj jedną. O, zobaczcie, to jest ta, którą zrobiłem. Po prostu potem we wtorek pokażę Wam, będziemy sobie te karty wstawiać i spinać z tym skryptem, który właśnie tutaj nam Sandbox zaserwował. No i jeszcze, jeżeli chcecie sobie coś potworzyć, to co Wam się przyda? Przyda Wam się coś, co ma się pokazać, co ma się pokazać, gdy uczestnik skończy grę, czyli wskaże wszystkie poprawne pary. No to jak widzieliście, w naszym przypadku pokazuje się tutaj postać Harry'ego Pottera. I jeszcze możecie mieć gifa albo obrazek, który się pokaże dosłownie przez chwilę, gdy uczestnik nie wskaże poprawnej pary. Zobaczcie, jak to wygląda. Gdy wskażemy źle, to tutaj pojawia się przez chwilę taki obrazek. To jest oczywiście coś, co my wybraliśmy. Możecie wybrać sobie całkiem inny obrazek. A gdy zaraz tutaj rozwiążemy, a gdy rozwiążemy, zobaczcie, no to pojawia się tutaj postać Harry'ego Pottera, więc też możecie sobie swoje po prostu dwa obrazki przygotować, tak żeby we wtorek móc już prężnie, prężnie działać. Pani Ewo, to jest bezpłatne. E, wszystko, co tutaj pokazujemy, jest na bezpłatnych kontach, zarówno na Genially, jak i w Canvie. Wszystko robimy tutaj bez żadnych kont e, premium. Pani Mirosławo, jak przenieść e, do Genially, to tak jak tutaj pokazałem, wchodzimy w zakładkę tutaj Image, druga, druga zakładka po lewej stronie i tutaj klikamy i wybieramy sobie po prostu plik z komputera. Dokładnie tak, ściągamy sobie na komputer jako zdjęcia z Canvy i tutaj klikamy i zobaczcie, pokazuje się takie okienko, wybieramy wtedy po prostu z dysku komputera, czyli wchodzimy gdzie pobraliście, w pobrane, czy w moje dokumenty, czy na pulpicie, gdziekolwiek to macie, tutaj sobie wchodzimy i wybieramy. To okienko może u Was wyglądać troszkę inaczej, bo ja mam inny system, nie mam Windowsa, zobaczycie takie normalne Windowsowe okienko do szukania pliku i po prostu ładujecie i one tutaj wskoczą. Ale jeszcze o tym sobie porozmawiamy we wtorek. Jeszcze raz Wam tylko wyślę linka. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zapisani. I no fajnie by było, jakbyście sobie na przykład już te karty do wtorku przygotowali, wtedy będziemy od razu we wtorek działać. Dobra, wysłałem jeszcze raz jednego, jednego linka. To tyle, kochani, co Wam chciałem powiedzieć. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, śmiało dawajcie znać. Śmiało, śmiało. Ja jeszcze dla tych, co nigdy tutaj, może ktoś nie był, może ktoś nie widział, mamy dla, dla Was tego darmowego e-booka Akademia Genially kropka p l ukośnik dziewięć. Jak sobie przejdziecie pod taką stronę, zaraz Wam też linka wyślę, to możecie, mm, możecie pobrać naszego darmowego e-booka, w którym omawiamy dziewięć narzędzi do tworzenia interaktywnych materiałów. On jest darmowy, musicie tylko podać imię i adres, i adres e-mail i przyjdzie do Was e-mailem. Przyjdzie jeden e-mail, musicie w nim kliknąć w linka, potwierdzacie, że jesteście właścicielem tego maila, żebyście nie podali czyjegoś innego. Taka weryfikacja po prostu, czy podaliście dobry adres e-mail i potem w drugim mailu przyjdzie już link do prawidłowego e-booka. Krótki taki e-book darmowy, trzynaście stron. Każde narzędzie omawiam na jedną stronę, więc myślę, że coś fajnego znajdziecie. Jest tam oczywiście Canva i Genially, ale jest jeszcze siedem innych narzędzi. Może coś Wam fajnego przypasuje.
Dobra, kochani, ja się też cieszę, nie mogę się doczekać na wtorkowe szkolenie. Zobaczcie, że troszkę to tutaj wygląda skomplikowanie, ale gwarantuję Wam, że nie jest. Pani Małgosiu, tak, zaraz zakończymy tą transmisję i będzie ją można sobie właśnie na naszym kanale na YouTubie obejrzeć ponownie. Teraz chyba nie można jej przewinąć, dopóki ona trwa na żywo, ale zaraz jak zatrzymamy, to będzie można sobie to przewinąć. Gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, gdzie jest nasz kanał na YouTubie, to właśnie go oglądacie, ale zobaczcie też akademia genially kropka p l ukośnik YouTube. Tam mamy też dużo innych szkoleń. Zaraz też jeszcze linka Wam wkleję. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, z którego to widzicie, bo właśnie będziemy robić teraz coraz więcej rzeczy na YouTubie. Więc jeżeli zasubskrybujecie, to wtedy nic Was nie ominie i właśnie będziecie też mogli sobie wracać do naszych poprzednich nagrań, czy właśnie coś, coś co Was ominie, to na pewno na tym kanale będzie, więc akademia genially kropka p l ukośnik YouTube. Pani Natalia poleca e-booka, będzie we wtorek, super. Eee, dziękujemy Wam za obecność, ja dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że e, zrobicie jakieś fajne karty na wtorek, będzie czas, żeby się nimi pochwalić, więc nie mogę się już doczekać. Widzimy się we wtorek o dwudziestej. A, no i pamiętajcie, żeby szepnąć gdzieś słówko znajomym, zaproście koleżanki, kolegów, może ktoś będzie zainteresowany, podeślijcie im tego linka do szkolenia. Im nas więcej, tym lepiej. Kochani, dziękuję bardzo, miłego wieczoru Wam życzę, do usłyszenia we wtorek. Dobranoc.